I tutaj nawet odpowiadam na pytanie, że to zostało jeszcze niesprawdzone. Najpierw nam jest potrzebna aplikacja. Za pomocą tej aplikacji my się będziemy mogli już jednoczyć za wspólnym interesem, tworzyć inicjatywy, zbierać za nimi poparcie. I to jest coś, co możemy zrobić już. Nawet w tym roku. Tylko musielibyśmy mieć finansowanie i programistów, którzy to szybko zakodują, żeby to mogło... No i tak jest. Pewnie by to raczkowało początkowo, bo też trzeba byłoby to porządnie przeprowadzić porządne testy, żeby potem nikt nie wyciągnął, że to coś tam nie działa i tak dalej, więc no pewnie by to zajęło, myślę, rok do dwóch i byśmy mieli tą aplikację gotową. I to jest ten etap, gdzie byśmy my mogli ją przetestować, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Ludzie by się mogli przekonać, jak ta aplikacja działa, czy chcą w taki sposób funkcjonować, żeby mogli mieć tą możliwość tworzenia własnych inicjatyw i zbierania za nimi poparcia społecznego. I teraz tłumaczę od razu. Po pierwsze, tworzymy za pomocą aplikacji, my sobie możemy stworzyć pakiet reform, które my, obywatele, oczekujemy, że zostaną wprowadzone. I albo ten system się wywróci, bo ja obstawiam, że ten system się wywróci aktualny, a mamy taką sytuację, patrząc realnie, że no, społeczeństwo musi dostać buta, ludzi musi zaboleć, żeby zechcieli tej zmiany, bo w tym procesem takim ewolucyjnym, no to mogłoby to zająć dłuższy czas. Natomiast jestem przekonany, że ten aktualny system tak da popalić ludziom niebawem, że ta presja będzie ogromna, żeby pogonić tamtych, ale my za ten czas jesteśmy w stanie przygotować, że nie będzie znowu chaosu, w którym służby są mistrzami do rzeźbienia, bo jak przyjdzie chaos, to oni się tak wymytlają sytuację, że i tak po tym chaosie będzie tak, jak oni by chcieli, żeby było, żeby dalej mogli kontrolować sytuację. My za ten czas możemy się przygotować sobie te reformy, nawet możemy przygotować projekt nowej polskiej konstytucji za pomocą tej aplikacji i w momencie, jak przyjdzie ten chaos, który może się wydarzyć za rok, za dwa, może nawet za parę miesięcy i nie będziemy gotowi, bo przez takich ludzi jak pan to właśnie te różne działania, które mogłyby coś faktycznie zmienić i dać ludziom narzędzia do tego, to są blokowane już od kilku lat, więc tutaj pan będzie do winienia. Natomiast jeżeli sytuacja się nie mocno skomplikuje w najbliższym czasie i bylibyśmy w stanie stworzyć tą aplikację i przygotować i w ten sposób tworzyć te inicjatywy, te projekty reform, nawet projekt nowej konstytucji, to teraz zobaczcie Państwo, że gdybyśmy mieli taką aplikację, gdzie obywatele się sami organizują, tworzą te inicjatywy, to nawet jeżeli to nie byłoby uznane przez posłów, przez Sejm, że to jest prawilna aplikacja, system operacyjny Polski, nawet gdyby to nie było uznane oficjalnie, to ci posłowie, którzy aktualnie są w Sejmie, może nie wszyscy na początku, ale tych 20, tych 50, oni zaczną współpracować z obywatelami za pomocą tej aplikacji. I wtedy na przykład jako Nie wiem, jakbym miał możliwość bycia architektem tej aplikacji, żeby dopilnować, żeby ona była zrobiona porządnie, to ja bym sam agitował tych posłów na zasadzie: panowie, zrobimy wam tu profil poselski, manualnie wam wprowadzimy te uprawnienia poselskie, które powinny funkcjonować w takim systemie już końcowym i będziecie w ten sposób mogli współpracować z obywatelami. I w ten sposób ci początkowi, pierwsi posłowie, którzy by w to weszli, oni zyskują ogromnie. I ci inni posłowie by to zobaczyli, że ich tutaj ktoś wyprzedza, ktoś traci. I oni by się też zaczynali przełamywać, też by zaczynali funkcjonować w ten sposób. Więc naturalną koleją rzeczy byłoby to, że ci posłowie, naginając się do współpracy z obywatelami, powodowaliby, że kolejni posłowie by do tego przychodzili, bo nie chcieliby zostać ograni przez tych pozostałych posłów. I oprócz tego, że ci posłowie, którzy aktualnie funkcjonują, jakby oni zobaczyli, że w ramach tej aplikacji możemy sobie zrobić prawybory, gdzie oni mogą wystartować, nie licząc na łaskę prezesa partii, a tam wielu tych polityków, nawet jak oni są na tym krótkim sznurku prezesa partii, to oni tego prezesa nienawidzą szczerze, bo oni wiedzą, od kogo są zależni. I jak oni zobaczą, że za pomocą aplikacji możemy sobie zrobić prawybory i jeżeli oni będą uczciwie współpracować z obywatelami, to oni nie będą się musieli prostytuować w imię partii, tylko zaczną współpracować z obywatelami. I nie będziemy musieli nawet wprowadzać tych 400 posłów swoich, żeby zmienić to wszystko, tylko my zmienimy sposób funkcjonowania tych obecnych posłów. Wiadomo, nie wszystkich, bo część tam jest zadaniowana albo ma takie, są kwity na nich, że oni po prostu dostaną, pogroźni się im palce i powiedzą, no, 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 nie wolno, nie wolno, nie waż się tam włazić. Ale nie wszyscy są na, nie wszyscy mają, no nie na wszystkich są kwity. I część posłów zacznie z tego korzystać. Oprócz tego, tak jak Bogdan proponuje, on buduje struktury i on będzie wybierał, znaczy będzie wybierał, no będą się tworzyć te struktury, które oddolnie spowodują wyłonienie tych najbardziej wartościowych ludzi, tych autorytetów, ludzi, którzy coś ze sobą wnoszą. I ludzie sobie wybiorą spośród tych ludzi najlepszych spośród siebie. I oni trafią na te listy i oni wystartują też w tych prawyborach w ramach tej aplikacji. I to jest takie proste. I my to możemy albo osiągnąć, jeżeli będzie taki kryzys, bardzo szybko, tylko musimy mieć tą aplikację, żeby ten chaos nie został tak zamytlany, żeby się i tak skończyło na tym, że zostaje po staremu, tylko się dużo pozmienia. A droga ewolucyjna, którą proponuje Bogdan, którą mówił, że może zająć 2 lata, no bo jeżeli popatrzymy na to tak stricte ewolucyjnie, no tak, no bo jeżeli byśmy patrzyli, że nie robimy tego tak, jak ja tłumaczę, a i tak chcemy to tak zrobić, więc to i tak powinno przyspieszyć mocno sprawę.
8. 8. Czym szybciej, tym lepiej, ale trzeba mieć plan B.
Tak, ale twój plan B jest taki, że ty budujesz, bo to patrzysz, że to ty możesz zrobić jako ty.
Tak.
Wiesz, jako twoja organizacja, nie na zasadzie, że no, ja patrzę, jak zmienić system, a ty patrzysz, jak zbudować organizację, która zmieni system. I w tym momencie ty, budując taką organizację,
Tak jest.
Patrząc na to, że trzeba wprowadzić iluś posłów, bo nie liczysz na przykład, ty nie liczysz na to, że posłowie inni się ugną i zaczną z nami współpracować. I ty musisz według twojego konceptu wprowadzić swoich ludzi i ci ludzie zaczną funkcjonować z nami i wtedy to się zacznie rozchodzić i w następnych wyborach
No. Tak. I siła rażenia, będzie większa siła rażenia potem w mediach i tak dalej.
dokładnie tak. A przy drugich wyborach, jak już ludzie zobaczą, że to jest dobre i tamci zaczną robić to, co ja tłumaczyłem wcześniej, że my już...
Tak. Wtedy osiągniemy większość.
Tak, to wtedy będziesz już miał taką dużą siłę, że to już musi, za drugim razem to już wejdzie.
Tak.
I teraz łączę, i to jest twój sposób, i to zajmie 8 lat.
Tak jest.
Ja tłumaczę, że to może potrwać dużo, dużo, dużo szybciej. I teraz nawet patrząc na to, co pan Zięba obiecuje ludziom, że nawet w tym roku, no to to jest guzik prawda, bo mamy kwiecień. Jak on by nawet <laughs> jeszcze tej piętnastki nie zebrał, to jak on by nawet zebrał tą piętnastkę w przyszłym tygodniu i złożył ten projekt tej całej inicjatywy, no to ma 3 miesiące ma oczekiwania na to, żeby tam klepnął to marszałek Sejmu, a potem ma 3 miesiące na zebranie podpisów. No to już mamy październik. No i potem to gdzieś wjedzie do Sejmu i to pytanie, ile to będzie leżeć w tej zamrażarce, zanim pan Zięba uruchomi ten CNN, bo on tam CNN ściągnie. I tylko też, panie Zięba, ja panu podpowiadam, że wszystkie media światowe należą do w sumie 6 korporacji, więc ten CNN też jest w kieszeni tych ludzi, którzy nas ciemiężą. Więc zejdź pan na ziemię, nie opowiadaj ludziom bajek, że CNN się tym zajmie, bo cały świat się nagle zainteresuje tym, co my robimy.
Ale ja nie słyszałem tego o CNN, nie?